PKP. Piątkowy komentarz polityczny. Dobry wieczór Państwu. Każdy dzień przynosi coś nowego. Niektóre rzeczy nas cieszą, inne stresują. Czasem skaczemy z radości, innym razem może i ktoś sobie pod nosem zaklnie lub kapciem rzuci w stronę telewizora. Nie ma co ekscytować się polityką i tracić na nią życia i energii. No chyba że robi się to zawodowo. Skoro już Państwo tu jesteście, co mnie bardzo cieszy, w naszym kolejnym PKP, czyli piątkowym komentarzu politycznym na kanale Prawa i Polityki, to pozwolę sobie wyrazić ogromną radość z takiej ilości subskrypcji i lajków. Bardzo mnie to cieszy i jest to dla mnie szalenie miłe. Wobec czego zobowiązuję się solennie do jeszcze solidniejszej pracy. Tych z Państwa, którzy są z nami po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji i lajkowania oczywiście. Oczywiście, podobnie jak w minionym tygodniu, żyjemy wszyscy porażkami i, jak to się mówi, uratowanym honorem naszych piłkarzy. Na szczęście mam ten komfort, że sportem nie muszę się przejmować ani zawodowo, ani prywatnie. I po prostu mnie to niezmiernie raduje i za nic w świecie bym tego nie zmienił. Łzy i rozpacz kibiców nie zmieniają jednak codziennego biegu spraw. A tu się działo jak zawsze sporo, choć przecież mamy już wakacje. W mijającym tygodniu szalenie ważnym tematem okazały się związki partnerskie. Ale ponieważ zająłem bardzo obszerne stanowisko w tej sprawie w środowym podcaście, nie widzę powodu, by temat poruszać jeszcze raz. Z prostej przyczyny, by Państwa nie zanudzić, a siebie jeszcze bardziej nie rozwścieczyć. Innym tematem, który chyba już na trwałe wpisał się w politykę nowego rządu, są rozliczenia.
Słyszymy pohukiwania, pokrzykiwania, ale rozliczeń nie widać. Być może były prezes Orlenu Daniel Obajtek wzruszył się, nie uzyskawszy absolutorium za 2023 rok, co skończy się dla niego utratą miliona złotych premii, to z pewnością szybko nadrobi stratę na koszt unijnego podatnika. A nawet jeśli nie, to sprzeda jedną z wielu swoich posiadłości i jakoś sobie to zrekompensuje. A jeżeli jesteśmy przy temacie Orlenu, to Wirtualna Polska w minionym tygodniu donosiła, że na samą inwigilację dwóch biznesmenów Obajtkowy Orlen wydał kilka milionów złotych. Chodziło o to, żeby pozyskać ich firmy na rzecz działań, które zamierzał podejmować Daniel Obajtek, czy bardziej Orlen pod jego kierownictwem. Jeszcze więcej kasiory poszło na limuzyny w Szwajcarii. Napisano nawet o szwajcarskim Bizancjum na jednym z portali. Może nie jest to tak śmieszne jak 3000 złotych kary za brak wstawiennictwa, bo tak mówił sam prezes Obajtek, że się na komisji czy tam u prokuratora wystawi. Ale mam wrażenie, że na panu europośle nie robi to najmniejszego wrażenia. Żadne kary, żadne finansowe straty, bo rzeczywiście on osiągnął taki poziom finansowy dzięki tym kilku latom w Orlenie, że nie musi się takimi drobnymi jak milion złotych chyba za bardzo przejmować. Z kolei pan poseł, dawny minister Błaszczak, też być może kiedyś straci immunitet, bo generał, na którego zrzucił odpowiedzialność za rakietę pod Bydgoszczą, tę rosyjską, którą znalazła przypadkowa turystka, złożył taki wniosek, bo chce go oskarżyć o pomówienie i zniesławienie. To naprawdę wstyd. Oczywiście dla pana Błaszczaka, no bo pamiętamy wszyscy murem za polskim mundurem i tak dalej, i tak dalej. A tu się okazuje, że jednak takie było podejście wobec wojskowych i to też nie byle jakiej rangi. Międzynarodowy Trybunał Karny stwierdził, że ludzie odpowiadający od ponad 2 lat za zbrodnie na Ukrainie są zbrodniarzami i wydał za nimi nakaz aresztowania.
Z całą pewnością były minister obrony Rosji Szojgu i dowódca rosyjskiego bestialstwa na Ukrainie Gierasimow bardzo się tym przejęli i teraz siedzą i płaczą w swoich podmoskiewskich willach za miliony dolarów. Tak całkiem na poważnie, przykro jest patrzeć na to, jak tacy ludzie pozostają bezkarni. Ale cóż, nic odkrywczego bym nie powiedział, gdybym stwierdził, że na tym świecie, delikatnie rzecz ujmując, trudno o sprawiedliwość. Z naszego podwórka warto odnotować, że metropolita krakowski arcybiskup Marek Jędraszewski złożył rezygnację. Księża w Krakowie odetchnęli z ulgą, a hierarcha czeka, aż papież pozwoli mu przejść na emeryturę. Tu też można powiedzieć, że sprawiedliwości brak, bo Jędraszewski za wszystko, co robił, nie powinien mieszkać w 200-metrowym apartamencie z luksusami w Krakowie, lecz jako beneficjent programu Cela Plus w innych, nieco skromniejszych pomieszczeniach. Ale niestety, tak jak mówię, o sprawiedliwość ciężko na tym łez-padole. Swoją drogą pamiętam, że jeszcze w zeszłorocznej kampanii przed wyborami parlamentarnymi prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński sugerował, że kierując się mądrością Kościoła, która określa, że hierarchowie przechodzą na emeryturę w wieku 75 lat, uczyni to samo. Podobno zdanie zmienił, bo niedawno skończył taki wiek, więc życzymy mu wszystkiego najlepszego, ale może jeszcze te kwestie przemyśli. No i kolejna sprawa, całkowicie poważna i też niestety wokół Kościoła. Słynny egzorcysta, którego rekolekcji słuchały setki tysięcy osób, słynący z kontrowersyjnych, ultraprawicowych poglądów, który często powtarzał, że diabeł unosi się nad Polską, czy że piekło o Polskę się upomina, który mówił, że małżeństwa homoseksualne to sakrament satanistów, usłyszał 10 zarzutów związanych z wykorzystywaniem nieletnich. To się naprawdę samo komentuje. Kolejnego dnia inny ksiądz pracujący na Watykanie i w Polsce również usłyszał podobnych kilkanaście zarzutów. Kolejnego dnia mieliśmy zawieszenie szefa polskiego Caritasu, też księdza. To był czarny tydzień dla Kościoła, a Kościół jak zwykle milczy w takich sprawach, no bo czeka, że wszyscy zapomną o tych rzeczach na tłoku różnych spraw, które dzieją się w przestrzeni publicznej. Przejdźmy jeszcze do innych spraw. Dużo mówi się ostatnio o kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych Ameryki.
Czasem mam wrażenie, że bardziej się tymi wyborami przejmujemy niż sami Amerykanie. Ale faktycznie kilka powodów by się znalazło. W czwartek, a właściwie w nocy z czwartku na piątek, zobaczyliśmy więc dwóch starszych panów obrzucających się błotem przed całym światem. To lepsze niż jakieś bitwy w Kiślu, Kisielu, czy jak to się wymawia, a nawet wrestling czy MMA. Szkoda, że nie mogłem obejrzeć na żywo, bo u nas była wtedy 3:00 w nocy, a ja na rano do roboty miałem. Ale powtórka też była niezła. Całkiem poważnie mówiąc, te wybory będą miały naprawdę ogromne znaczenie dla przyszłości świata i warto się im przyglądać. Moim zdaniem najprawdopodobniej wygra Trump, ale nie jestem prorokiem i wszystko może się jeszcze zmienić. Niemniej to dość smutne patrzeć na światowe mocarstwo, w którym ludzie zamiast martwić się o przyszłość swojego kraju i całego globu, rozmawiają o tym, który z kandydatów jest bardziej posunięty w demencji i innych chorobach starczych. Ta debata ogólnie za dużo nie wniosła. Poza tym, że utwierdziła w wielu przekonanie, że studio CNN chwilowo przekształciło się w oddział geriatryczny z awanturującymi się i ubliżającymi sobie starszymi panami. Wielu odnotowało również wpadkę Joe Bidena, który stwierdził, że Białoruś jest w NATO. Podobna debata, już ostatnia przed wyborami parlamentarnymi, odbyła się w Wielkiej Brytanii. Tam także awantura i tam także nic nowego. Kłócili się o to samo co dotychczas. Nic nowego ta debata nie wniosła, a społeczeństwo brytyjskie stwierdziło, jedna połowa tego społeczeństwa stwierdziła, że wygrał ją przedstawiciel, tę debatę wygrał przedstawiciel lejburzystów, druga połowa stwierdziła, że wygrał przedstawiciel konserwatystów, czyli urzędujący premier. Prawdopodobnie wybory teraz po 14 latach przegrają konserwatyści i to dosyć mocno, bo lejburzyści mają nad nimi 20% przewagę, co będzie oznaczać, że najprawdopodobniej nowym premierem Wielkiej Brytanii zostanie lider lejburzystów, czyli pan Keir Starmer. Też dosyć dużą popularnością, chociaż parę razy oberwał jakimś szejkiem, jakimś plastikowym naczyniem. Nigel Farage, który, no, można powiedzieć, chociaż nie przeceniajmy jego zasług, że wyprowadził Wielką Brytanię z Unii Europejskiej. Tak, to ten pan od Brexitu.
A w Polsce doczekaliśmy się także współczesnej, politycznej adaptacji Romea i Julii. Na całe szczęście finał historii nie jest tak tragiczny jak Szekspira. Oto bowiem młoda kobieta i młody mężczyzna z dwóch skrajnie wrogich rodów politycznych, wbrew wszystkiemu i wszystkim, a zwłaszcza zdrowemu rozsądkowi, postanowili utworzyć stowarzyszenie. Swój nietypowy mariaż ogłosili w mediach społecznościowych i chyba nie spodziewali się aż takiego niezrozumienia, z jakim musieli się zmierzyć. Chodzi oczywiście o pomysł Pauliny Matysiak z Lewicy Razem i Marcina Horały z PiSu. Tak, to ten pan z Pomorza, który odpowiadał za utrzymanie łąki w Baranowie, znaczy się projektu CPK. Dostało się bardziej Paulinie Matysiak. Zjechali ją wszyscy partyjni koledzy. Wicepremier Gawkowski skomentował, że to wstyd. Potem została Paulina Matysiak zawieszona w prawach członka klubu parlamentarnego Lewicy, a partia Razem rozpoczęła wobec niej procedurę dyscyplinarną. Miejmy nadzieję, że poseł Horała okaże się bohaterem romantycznym i zaprosi koleżankę do PiSu. Proszę Państwa, mówiąc poważnie, to co się dzieje jest najlepszym potwierdzeniem tego, o czym mówiłem w swoich podcastach, czyli w podcaście Czy koalicja 15 października się rozpadnie oraz Co dalej ze związkami partnerskimi. Lewica jest naprawdę w opłakanym stanie. Wydaje mi się, że po następnych wyborach parlamentarnych nie zobaczymy już polityków lewicy w Sejmie, bo lewica ideowo już się posypała. Nie ma nic do zaoferowania społeczeństwu, bo jej postulaty bądź to zostały spełnione, bądź przejęte przez partie centrowe i liberalne. Muszę powiedzieć, że w tym kontekście rozbawił mnie nieziemsko bardzo odkrywczy komentarz jednego z profesorów, mianowicie pana profesora Rafała Chwedoruka, który stwierdził, że elektorat lewicy najbardziej nie lubi elektoratu prawicowego. No naprawdę, przewrót kopernikański w politologii dokonał się na naszych oczach. W piątek posypały się, a właściwie pouchylały immunitety Michała Wosia, byłego wiceministra sprawiedliwości, i Mariana Banasia, prezesa Naczelnej Izby Kontroli. Ten drugi będzie musiał jedynie zapłacić mandat za przekroczenie prędkości o 15 km na godzinę. Natomiast pierwszy, czyli pan były minister Woś, może zostać, co jest bardzo prawdopodobne, beneficjentem programu Cela Plus.
Nie komentuję, proszę Państwa, decyzji o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, Megalopolis, Polsce w 100 minut, czy jakkolwiek ma to się nazywać. Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. Nie wierzyłem, że PiS to zbuduje, co potwierdza fakt, że mamy łąkę, na którą wydano prawie 3 miliardy. I nie wierzę też, że zbuduje to Tusk. Czekam tylko na rachunek. Obym się, proszę Państwa, mylił. Czas pokaże. Na koniec dzisiejszy ranking zaufania. Polacy najbardziej ufają Hołowni, potem Trzaskowskiemu, a na końcu Dudzie. To oczywiście podium. Na czwartym miejscu Tusk, potem Kosiniak-Kamysz. Na ostatnim miejscu znalazł się, co raczej nikogo dziwić nie powinno, Antoni Macierewicz, a troszkę przed nim wicepremier Krzysztof Gawkowski. Cóż, łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Ale po pierwsze, nie ufam sondażom zaufania, a po drugie, nie ufam, proszę Państwa, politykom. I tyle w temacie.